Cześć, tu Magda. Witam Was na kanale Kozacki Karawaning. Dzisiaj podpinamy przyczepę i ruszamy na nasz urlop, na wakacje. Yy... Cześć Seweryn! Gdzie jedziesz?
Na kemping do Angilandii.
Na kemping do Energylandii, no tak. Później będziemy w Energylandii na pewno, no nie, bo takie mamy plany. A teraz jedziemy przed siebie, ale chcielibyśmy yy, zahaczyć Zatokę Bajkę. Więc zapraszamy Was w naszą podróż, naszym kozackim karawaningiem. Bądźcie z nami. Misie gotowi do drogi? Jedziemy trochę dalej, więc tato podłączył tutaj na monitorach, załączył baję, tak? Co to za baja jest? Tomek! Tomek i przyjaciele, okej. Tata gotowy? Jesteśmy gotowi do drogi? Startujemy! Wakacje! Tak! Mamy pierwsze bramki. Wjeżdżamy na cztery. I tu mamy recepcję. Wypełnia się taką kartę rejestracyjną. Wpisuje się tutaj swoje dane. Jeżeli ktoś nie pamięta, tak jak ja, numeru, e, numeru rejestracyjnego samochodu bądź przyczepy, to tą kartę bierze i idzie w miejsce, gdzie jest przyczepa i samochód i ma nauczkę, że powinno się takie rzeczy znać na pamięć. A jak ktoś nie ma w głowie, to ma w nogach. Dlatego idę, spiszę i wracam z powrotem do rejestracji. Aaaa! Idzie moja księżniczka. Ale są i warkoczyki. Chodź, misiulek.
Dobrze dla dorosłych.
Tato już tam zamówił jakieś jedzonko. Cześć! I czeka. Zobaczcie na ten kolor wody. Jezu, jak czyściutko. Chodź, misiulek!
Ale woda, bajka, no naprawdę. I co? Ale fajna woda, co? Cieplutka? Ja, ale... Możesz pływać, kochanie. Jest tak cieplutka woda piękna. Pewnie, że tak. Na brzuszku? No to dawaj, na brzuchu. <laughs> W czapce. O, cudownie. <laughs> Ekstra. Tak, to nic nie szkodzi, bo to jest wodoodporne. Tak, dostaliśmy wszyscy takie opaski, no nie? Tak, czas na lody, czas na rybkę, no nie? Wszyscy mamy takie opaski.
Czekaj, tu. Jest, może.
Co tutaj się dzieje?
Dawaj, Sofi! Sofi!
Co się tu dzieje?
Brzuszku, dawaj!
<laughs> Pryskaj! Stop! O, świetnie! Super, Seweryn!
Ty tutaj, no dawaj!
Ekstra! Wow, misia!
O, druga, tamtych, tamtych, dawaj! Tu szybko idzie!
Świetnie!
Ole para, co ty Danka zrobiłeś? Ty? Danka, bo się palimy! Palimy się, Danka! Woda na mnie leci w tą stronę, o jest!
I co? Zaczyna się? Jest! <laughs> Dawaj, misia! Dawaj! No, masz bez czapy. Leci? <laughs>
Czekaj, czekaj,
Seweryn!
nogę urwie!
Dawaj, misia, dawaj! <laughs> Ale super! Dasz radę tam wejść? Mama też spróbuje. Ach, ach. Jeju, to nie takie proste. Jak tu jest super.
Mama, a kiedy tam wejdę na górę?
Zobaczcie. No dawaj, chodź, wchodzimy.
Na górę, na samą górę?
No, na samą górę tu. Misia, tato!
Chodź, Krzysiu, nie dotykaj.
I co?
A tam... Nie, nie dotykaj tam blisko, nie chodź.
Jasne. A tu jest taka. No.
Chodź no.
I co tutaj możemy zobaczyć?
Na samą górę weź.
I tutaj możemy zobaczyć. I tu możemy wejść na samą górę.
No.
Wchodzisz? Poka. Zobaczcie, moi drodzy, gdzie my mamy naszą przyczepę. Jest tam. I wychodząc albo siedząc sobie przed przyczepką, mamy taki widok. Naprawdę, no Zatoka Bajka. Jeszcze chciałam pokazać, że tak idąc wzdłuż plaży, yy, tutaj jest też możliwość rozstawienia sobie namiotów. Także no gdzie by moje oko nie popatrzyło, tam są, tam są namiociki. I też możesz mieć bezpośredni widok na wodę. Rozbić się przy samej plaży. Siedzieć sobie, pogrillować i mieć piękne widoczki. A my jesteśmy tam. I tam leży też Kasia, którą serdecznie pozdrawiam. Dzisiaj się zapoznałyśmy. Także mówię wam, karawaning łączy ludzi. Przyjedziesz, od razu masz znajomości, wymianę informacji, co, gdzie, jak jechać. Także świetna sprawa. Misia. Chciałam tu pokazać jeszcze, że od razu przy kempingu, przy postoju, tutaj przy plaży, jest dostęp do prądu
To jest pijak.
i jest dostęp do wody.
Idziemy do wody.
Zobaczcie.
Idziemy do wody, tata.
Także tutaj jest full wypas z jednej i z drugiej strony. My mamy podłączony prąd z tej strony. Także naprawdę jest to teraz zrobione. Bardzo fajnie rozwiązanie tuż przy plaży. Tadam, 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 kolacyjki czas. Sefciu, co ty jesz na kolację? Kiełbaskę. A kto ci zrobił kiełbaskę? Mama? No nie, tata. Tata zrobił kiełbaskę i zobaczcie. Burgeros a la Kozakos na kempingos. Lepszego nie ma.
Spróbujemy, zobaczymy.
Zapewniam. No jeszcze Zatoka Bajka yy, wieczorową porą.
Fajnie w sumie tak patrzeć, jak ta plaża się, że tak powiem, pustoszeje. Ludzie się zbierają, albo wracają do domu, albo idą pod namioty, pod kempingi, przyczepki. Rześkie powietrze. I jedziemy tutaj, tak?
Gotowa, misia?
Jedziemy z ogniem. <laughs> Nie mów, że w Zatoce Bajka trzy tysiące nie przepierdzielisz na gry dla dzieci. No nie mów. <laughs>
Co?
A jeszcze wrzucisz pieniądze i ci gra <laughs> wetnie kasę i nie ma gry. To jest w ogóle czad. <laughs> Nie ma? Nie działa mi się. Dobra, dawaj Sewerynowi. Delfin is dead. Jak się tato zaraz wkurzy. <laughs> Nie pójdzie. Ojej! Zadziałało!
Dawaj!
<laughs> Dawaj, misia! No poczekaj pierw, miśka.
Skręcaj! Trzeba skręcać to.
W sumie bar jeszcze działa. Muza jest. A, ognicho jest dzisiaj. Jest jeszcze ognisko na plaży. Że można sobie e, upiec kiełbaski na plaży. Jest muza. Jest impreza. To co? My e, robimy ostatnie gry. E, kom, idziemy się kąpać, kąpiemy dzieciaki. No i mamy czas dla siebie. Więc albo będziemy żreć, albo coś więcej. Do zobaczenia jutro. Pa! Dzień dobry. Otwieramy. Dzień dobry. I zobaczcie, jaki mamy widok. Jaka cisza.
Korzystając z okazji, że jest wcześnie i większość ludzi jeszcze śpi, no to pokażę Wam, jak wyglądają tutaj prysznice. I tu mamy prysznice, tu mamy toalety. Mam nadzieję, że nikogo nie otworzę w toalecie o tej porze. Tak wygląda prysznic. Jest naprawdę dużo przestronnie. Czyściutko. Po tej stronie możemy sobie coś pomyć, zrobić pranie ręczne. Tutaj. Tu mamy jeszcze prysznic, jest możliwość skorzystania z takiego prysznicu. Po tej stronie też mamy prysznic i toaletki. Tak to tu wygląda. Tak, czyściutko, pomyte. Oj, matka, matka, starzejesz się. Także naprawdę komfortowo. Toaleta męska, toaleta damska. Jeszcze dodatkowo tutaj jest. Także posprzątane z rana.
No dać, dać. Chcesz łyczka?
Odkryj smaki restauracji Bajka.
Misia, chcesz łyczka?
Menu.
Nie kokoli nie chcesz?
Przystawki, sałatki, ryby, desery.
No już ci daję, no daję, dajesz już jej ten telefon.
Tradycyjne dania główne. My zamówiliśmy sobie talerz Bajka dla dwóch osób i rosołek podawany.
Patrz, zrobił. Zrobił. Widzisz, ma swój telefon.
Nie, tak, i rosołek.
Halo?
Złocisty rosół.
Halo?
Aha, i tu są chyba jeszcze jakieś napoje.
Halo, halo, pani Sebek.
Także jest tego, jest wybór. Przyszedł rosół.
Hmm?
Co tam mielisz? Ziupę. Super. Dobrze, dziękujemy. Ziupę? Tu są kotlety, zobaczcie. Uuu, i są ziemniaki, i suróweczki. I co tutaj jest? I serek jest, i żurawina.
Policzek Janota.
Ale...
Policzek Janota.
Ale żeście się odstawili w te same bluzy.
No, my tu jesteśmy piątka.
Zdejmij z Seweryn czapę. Wybieramy lody, no nie? <laughs> Co tutaj jest? Lody. Tak, lody. Seweryn też ma lody. Tato ma żur. A mama ma, zobaczcie, sernik. Jaki piękny.
Mamy same?
Hmm, hmm, hmm.
A może same?
Łyżeczkę weź, dobrze? Proszę. My już spakowani. Opuszczamy Zatokę Bajka. Jedziemy, e, jedziemy dalej. Jedziemy e, Molo Osiek. Słucham? Łańcuch i jeszcze tutaj masz. Co on by beze mnie zrobił? Także lecimy dalej. Więc do zobaczenia na następnym kempingu. Pa!